Ja siemanko, z tej strony Ketonal Games, widzowie, dzisiaj ze mną.
Pro 2021 Jan.
I dzisiaj gram po raz pierwszy w Fortnite'a. O kurde. Widzowie, to jest pierwszy odcinek z Fortnite'a, będę nagrywał jakoś, może mi się uda jakoś nagrywać Fortnite'a. No nie wiem, jak to będzie, Janek mi wyśle po prostu ten film i wyśle to na moim kanale.
No.
Wyślij mi na WhatsAppie później.
Tak.
Dobra, dzięki. I właśnie ja tutaj lecę po zwycięstwo. Uhu.
I właśnie gramy na zmienianie osób, że jak ten Ketonal XD zginie, to wtedy będzie moja kolej i on będzie nagrywał, co nie?
O kurde. No.
Taka i będzie to. A ten film nie wiem, ile będzie trwał, więc nagrywamy tak, jak potrafimy.
No.
Czekajcie, widzowie, muszę się usiąść.
Czekaj, ty musisz z daleka nagrywać. No tak, Dobra, ja tutaj sobie muszę tutaj... Muszę się uleczyć w ogóle. Muszę poszukać tutaj apteczki w ogóle. Mam nadzieję, że gdzieś zaraz będzie apteczka jakaś. Mam nadzieję.
Ale widzicie, jak ja grałem, trafię mnie burzę za ta oko burzy,
No pamiętam, ale czekaj.
tem zginąłem. Tylko osoba mnie zabiła. Po pierwsze.
Dobra, może mnie nie O kurde, typ tam jest. Boję się trochę tego typa.
Jakiego?
Bo tam jest typ.
Aha, to za chwilę będzie moja kolej. O, tam jest! Ulecza się. Chociaż nie pomagam tobie. Mogłem chociaż ci... He. Gdzie on?
Sobie poszedł.
Oko burzy. Ale nie, bo mój telefon tak średnio nagrywa. Po pierwsze, napiszcie komentarz i napiszcie, czy to ładnie nagrywa, czy nie.
No daj.
Bo na razie wygląda średnio.
Kurde, tam typ. A typ będzie próbował mnie zabić. O, to jest szybko. Pokaż. Okej. Kurczę, potrzebuję tej apteczki w ogóle, bo tam typ jest. Próbuję go jakoś powstrzymać, ale nie wiem, gdzie on jest na razie.
Wszyscy nawet idą do tej bazy.
No właśnie, to jest dla mnie trochę dziwne. Kurde.
Bo chcą się z tej oko burzy chronić.
To jest takie gówno. Taka gra gówno.
No, prawie kurno to może być, ale wiesz.
I dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i subskrybujcie kanał. I nie zapomnijcie o dzwonku.
Kurde, ciągle apteczki nie ma. Dobra.
To dziwne.
Ale właśnie też się dziwię, dlaczego ciągle nie ma apteczki. Tam jest jeszcze skrzynka, mam nadzieję, że ty będzie chociaż. Imię ojca i syna. Musiałem. Ja pierdzielę.
Ale był tam jakieś pisy.
Wiem, napój.
Ale niego nie potrzebuję, co nie?
O, tam jest.
Albo? Już 4 minuty trwa.
No typie, pokaż się.
On się po prostu boi.
Ja w ogóle nie wiem, czy on mnie widział.
Czego?
Mnie.
A może podjedzie do miasta?
O. Tam jest. Gościu.
Ej, leci pacynkę.
Właśnie lecę, jak chciałbyś wiedzieć. Kurde. Ja nie chcę umrzeć.
Apteczka!
Spokojnie, Janek.
Ano. Co?
O kurde! Czyli nie potrafię tych schodów edytować. One są
A jak się buduje?
normalnie po ludzku, jak się ma edytować, a jak się ma budować.
No powiedz!
No normalnie się buduje.
Mój?
Mój! Chyba widać. Dobra, kończymy.